Błogosławi, niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Ziemia wydała swój owoc, Bóg nasz, Bóg nam pobłogosławi, niech nam Bóg błogosławi.
Do radości. Zaprosiliście nas, wszystkich korzystających z waszej pracy, byśmy wspólnie z wami dziś radowali się. Zakończyły się żniwa, zakończyło się to ta batalia, by zebrać ostatni kłos. Zakończył się czas, by Bogu wypowiedzieć słowa dziękczynienia. Każde dziękczynienie w jakiś sposób skłania nas do uświadomienia sobie tego, że nie wszystko zależy od nas. Tak jak przestrzegał Bóg w Księdze Powtórzonego Prawa. Obyś nie powiedział w sercu: to moja siła i moc moich rąk zdobyły mi to bogactwo. Potrafi służyć Bogu i drugie pracowali. Tak było w moim domu. Tak było również. I potrafił zawsze mieć wszystko obrobione, spotkać się i podyskutować z moimi kolegami.
A z naszego żyta chleb dobrze smakuje. A z naszego żyta chleb dobrze smakuje. Każdy
Dożynkach
jego będzie, każdy
Minęły po kilku latach przerwy. Ostatni raz gościliśmy tutaj w dwa tysiące trzynastym roku. Na scenie czas umilał nam zespół Jarzębinki z Dziadowic, który od dwudziestu dwóch lat funkcjonuje w przestrzeni kultury gminy Malanów. Zespół, który do dzisiejszego dnia uświetnia swoimi występami wszystkie uroczystości gminne oraz reprezentuje gminę na przeglądach i festiwalach regionalnych, zyskując uznanie jury i sympatię publiczności. Dziękujemy ślicznie za występ i prosimy o brawa dla zespołu Jarzębinki.
Szanowni Państwo, witamy
Dożynkach
delegację miejscową.
Minęły po latach przerwy. Ostatni raz gościliśmy tutaj w dwa tysiące trzynastym roku.
Witamy delegacje miejscowe powiatu tureckiego, które reprezentuje delegacja z koła gospodyń wiejskich Galet Wincentów i panie z zespołu Razem z Brudzewa.
Na scenie czas umilał nam zespół Jarzębinki z Dziadowic, który od dwudziestu dwóch lat funkcjonuje w przestrzeni kultury gminy Malanów.
Zespół, który do dzisiejszego dnia uświetnia delegację swoimi występami wszystkie uroczystości gminne oraz reprezentuje gminę na przeglądach i festiwalach regionalnych, zyskując uznanie jury i sympatię publiczności.
Miasto i gminę Dobra reprezentuje Wola Piekarska.
Gminę Kawęczyn reprezentuje sołectwo Marcinów.
Dziękujemy ślicznie za występ i prosimy o brawa dla zespołu Jarzębinki.
Gminę Przykona reprezentuje sołectwo Bądków Pierwszy.
Miasto i gminę Tuliszków reprezentuje Wymysłów.
Gminę Turek reprezentuje sołectwo Żuki.
Szanowni Państwo,
Witamy
Witamy reprezentację Gminy Miejskiej Turek.
delegacje miejscowe. Witamy reprezentację gminy Tureckiego, które reprezentuje delegacja z Koła Gospodyń Wiejskich
witamy delegacje miejscowe powiatu tureckiego, reprezentowaną przez sołectwo Chyli.
Witamy reprezentację gminy Malanów reprezentowaną przez sołectwo Malanów.
Gal z Pincentów i panie z zespołu Razem z Brudzewa.
Witamy reprezentantów gminy Brudzew. Delegację sołectwa Janów.
Miasto i gminę Dobra reprezentuje Wola Piekarska.
Gminę Kawęczyn reprezentuje sołectwo Marcinów.
Gminę Przykona reprezentuje sołectwo Bądków Pierwszy.
Miasto i gminę Tuliszków reprezentuje Wymysłów.
Gminę Turek reprezentuje sołectwo Żuki.
Gospodarze mili, żniwa się skończyły, będziemy świętować i Panu dziękować. Będziemy świętować i Panu dziękować. Zachodzi słoneczko za góry, za lasy, zboże już w stodole, a jesień za pasem. Zboże już w stodole, a jesień za pasem. Dożynki, dożynki, dzisiaj w Malanowie. Witamy was wszystkich, dostojni panowie. Witamy was wszystkich, dostojni panowie.
A wójt z naszej gminy przy staroście siedzi, minister z Warszawy też nas tu odwiedzi. Minister z Warszawy też nas tu odwiedzi.
Chcemy bardzo serdecznie powitać wszystkich Państwa na gościnnej malanowskiej ziemi. Jesteśmy zaszczyceni, że tylu z Państwa odpowiedziało na nasze zaproszenie i ten plac jest tak licznie wypełniony.
Przyjmijcie plony z tej ziemi, ten chleb wypieczony z świeżo zmielonej mąki i owoce. Dzielcie nim sprawiedliwie, aby nikomu nie zabrakło, dla każdego starczyło.
Gospodarze mili, żniwa się skończyły, będziemy świętować i Panu dziękować. Będziemy świętować i Panu dziękować. Zachodzi słoneczko, za góry, za Zboże już w stodole, a jesień za pasem. Zboże już w stodole, a jesień za pasem. Dożynki, dożynki, dzisiaj w Malanowie. Witamy was wszystkich, dostojni panowie. Witamy was wszystkich, dostojni panowie. A wójt z naszej gminy przy staroście siedzi. Minister z Warszawy też nas tu odwiedzi. Minister z Warszawy też nas tu odwiedzi. Gospodarze mili, żniwa się skończyły.
Szanowni Państwo, z tego miejsca chciałbym również podziękować wszystkim tym osobom, które przyczyniły się do tego, że to dzisiejsze święto może wyglądać tak okazale. Bo nasz ksiądz prałat zwykł zawsze mawiać w takich okolicznościach, że po Bogu wdzięczność należy się ludziom.
Hołd ludziom polskiej wsi za ich uznanie i dbał
Przez uszanowanie nadanych wieńców. Szanowni Państwo,
Szanowni Państwo, na zakończenie chciałbym w imieniu samorządów powiatu tureckiego i gminy Malanów serdecznie podziękować wszystkim gminom naszego powiatu za wystawienie podczas dzisiejszej uroczystości swoich reprezentacji wieńcowych. Delegacjom wieńcowym zaś dziękujemy za czynienie honorów przy gminnych i sołeckich przepięknych wieńcach dożynkowych. Oddajemy honor pocztom sztandarowym za udział w tak ważnym dla polskiej wsi święcie.
Gospodarze mili, żniwa się skończyły, będziemy świętować i Panu dziękować. Będziemy świętować i Panu dziękować.
Zachodzi słoneczko za góry, za lasy, zboże już w stodole, a jesień za pasem. Zboże już w stodole, a jesień za pasem.
Drodzy rolnicy powiatu tureckiego, reprezentowani dziś przez starostów dożynkowych, szanowny panie pośle, nasi gospodarze, panie wójcie gminy Malanów, panie starosto, wielce czcigodny księże prałacie, wszyscy państwo samorządowcy różnych szczebli na czele z panem przewodniczącym Rady Powiatu Tureckiego, wszyscy państwo reprezentujący organizacje, instytucje działające na rzecz wsi i rolnictwa, przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, Koła Gospodyń Wiejskich, tak licznie dziś tutaj reprezentowane, strażacy z ochotniczych straży pożarnych, wszyscy państwo, którzy reprezentujecie nasze wioski i miasteczka. Jak każdego roku zbieramy się pierwszą niedzielę września tu w powiecie tureckim, aby złożyć dziękczynienie. Dziękczynienie za plony, podziękowania za chleb. Dziękujemy Bogu, dziękujemy rolnikom, którzy każdego dnia w pocie czoła pracują na naszej polskiej ziemi po to, aby tego chleba nie zabrakło.
Gospodarze mili, żniwa się skończyły, będziemy świętować i Panu dziękować. Będziemy świętować i Panu dziękować. Zachodzi słoneczko za góry, za lasy, zboże już w stodole, a jesień za pasem. Zboże już w stodole, a jesień za pasem.